Nowy rozdział w historii Kościoła w Polsce. Rezygnacja kardynała Kazimierza Nyczą i nominacja arcybiskupa Adriana Józefa Galbasa. Otóż przed nami nowy rozdział w historii Kościoła w Polsce, którego skutki mogą wykraczać daleko poza nasze granice. Rezygnacja kardynała Kazimierza Nyczą to nie tylko zmiana na stanowisku, ale głęboki znak w proroczych wodach otaczających wiarę katolicką. Co to naprawdę oznacza? Nominacja arcybiskupa Adriana Józefa Galbasa może być brakującym elementem w proroczej układance, na którą wielu czeka. Podczas gdy kardynał Nycz odchodzi, pozostawiając po sobie dziedzictwo, nowy arcybiskup wnosi ze sobą bagaż doświadczenia oraz świeżość duszpasterską, która obiecuje ożywienie Kościoła. Ale czy jest przygotowany na nadchodzące wyzwania? Żyjemy w czasach próby i transformacji, w których duchowość katolicka może być testowana i odnawiana. Czego mówią nam prorocze przesłania w kontekście tej transakcji? Polska, ziemia świętych i męczenników, zawsze odgrywała kluczową rolę w boskich obietnicach. Czego możemy oczekiwać od tego nowego lidera? Jak jego decyzje ukształtują przyszłość wiary w świecie nieustannie się zmieniającym? Bądźcie czujni, ponieważ odpowiedzi mogą być bliżej, niż myślicie. Zbliżamy się do wydarzenia, które oznacza nowy rozdział dla Kościoła w Polsce, rezygnacji kardynała Kazimierza Nyczą, arcybiskupa metropolity Warszawy, oraz nominacji arcybiskupa Adriana Józefa Galbasa jako jego następcy. Co to oznacza? Jak ta zmiana wpisuje się w prorocze przesłania, które studiowaliśmy i rozważaliśmy? Jakie są duchowe i duszpasterskie implikacje, których możemy się spodziewać po tej nowej liderze? Pozostańcie z nami, aby wspólnie odkrywać te tajemnice i refleksje na temat przyszłości naszego Kościoła. Jak wiadomo, zgodnie z prawem kanonicznym, biskupi w wieku 75 lat są zobowiązani do złożenia rezygnacji. Kardynał Nycz, bliski ukończenia tego wieku, miał swoją rezygnację zaakceptowaną przez papieża Franciszka, co jest gestem, który nie tylko szanuje normy Kościoła, ale także przypomina nam o znaczeniu przejrzystości i odnowy w naszej wspólnocie wiary. Wybór arcybiskupa Adriana Galbasa, obecnego metropolity Katowic, na to stanowisko przywódcze jest świadectwem zaufania, jakie Stolica Apostolska pokłada w nim, aby prowadzić archidiecezję warszawską.
Należy zauważyć, jak wielki ładunek emocjonalny niesie ta zmiana, zarówno dla kardynała Nyczą, który poświęcił swoje życie służbie Kościoła, jak i dla arcybiskupa Galbasa, który staje przed nowym wyzwaniem. W swoich słowach wyraził trudność pożegnania z ukochaną Katowicą, ale uczynił to w posłuszeństwie, co jest fundamentalną wartością w naszej chrześcijańskiej drodze. Módlmy się za niego, prosząc Boga o oświecenie i siłę w jego nowej misji. Poznajmy teraz nieco lepiej nowego arcybiskupa Warszawy. Urodzony w Bytomiu w 1968 roku, Adrian Józef Galbas to człowiek wiary i doświadczenia. Jego droga w Kościele jest naznaczona głębokim zaangażowaniem w ewangelizację i formację duszpasterską. Od momentu święceń kapłańskich w 1994 roku poświęcał się różnym sprawom, zawsze dążąc do rozszerzenia miłości i przesłania Chrystusa. Z doktoratem z teologii i bogatym doświadczeniem w komunikacji, arcybiskup Galbas wnosi ze sobą wiedzę, która będzie kluczowa w obliczu współczesnych wyzwań Kościoła. Jego nominacja na biskupa pomocniczego diecezji Ełk, a później na metropolitę katowickiego, są dowodem jego zdolności i oddania. To lider przygotowany do stawienia czoła złożoności współczesnego świata, co napełnia nas nadzieją. Rozważając zmiany, nie możemy pominąć prorockich powiązań związanych z tą transakcją. Polska, kraj bogaty w historię wiary, zawsze była latarnią nadziei i odnowy w Kościele. Jak wspomniano, Jan Paweł II w swoich kazaniach i nauczaniach często mówił o nowej wiośnie Kościoła, która nadchodzi. Czy ta zmiana w przywództwie jest jednym z znaków tej wiosny, o której prorokował? Wielu świętych i wizjonerów pozostawiło swoje prorocze przesłania dotyczące czasów transformacji i oczyszczenia. To, co obecnie przeżywamy, może być wezwaniem do duchowej odnowy i rewitalizacji naszej wiary. Bądźmy czujni na te znaki i gotowi przyjąć zmiany z otwartymi sercami. Zmiana przywództwa w archidiecezji warszawskiej niesie ze sobą głęboki symbolizm, zwłaszcza gdy spojrzymy na historię Polski w kontekście katolickim. Związek między rezygnacją kardynała Nyczą a historycznymi proroczymi przesłaniami dotyczącymi roli Polski w tradycji katolickiej nie może być zignorowany.
Wiele osób wierzy, że ta transakcja jest częścią większego planu, który ma na celu przynieść odnowę i nadzieję dla Kościoła. Postać arcybiskupa Galbasa, w jego nowej roli, może być postrzegana jako znak duchowej transformacji. Ma on szansę prowadzić archidiecezję w czasie, gdy polskie społeczeństwo staje wobec złożonych wyzwań etycznych i moralnych. Oczekiwania są takie, że jego przywództwo zainspiruje odnowienie wiary, ożywiając pasję do wartości chrześcijańskich i misji Kościoła. Wyzwań jest wiele, ale istnieje również wiele możliwości. Nowe przywództwo będzie musiało zmierzyć się z kongregacją, która, choć głęboko zakorzeniona w tradycji katolickiej, poszukuje odpowiedzi na współczesne pytania. W tym kontekście Galbas może odgrywać kluczową rolę, pomagając Kościołowi dostosować się i umocnić więź z wiernymi. Co więcej, ożywienie Kościoła w Polsce może nastąpić poprzez nowe podejście do komunikacji wiary. Galbas, dzięki swojemu doświadczeniu i innowacyjnemu spojrzeniu, może znaleźć sposoby na angażowanie młodych ludzi i nowych pokoleń, promując Kościół bardziej inkluzywnym i dostępnym. Ta więź może być kluczowa, aby zapewnić, że przesłanie chrześcijańskie nadal rezonuje w sercach ludzi. Na koniec, oczekiwania są takie, że ta nowa faza zainspiruje nie tylko archidiecezję warszawską, ale cały Kościół w Polsce. Przemiany, które będą miały miejsce w wyniku nominacji Galbasa, mogą otworzyć drzwi do duchowego odrodzenia, w którym wiara żyje w sposób autentyczny i istotny dla współczesnego społeczeństwa. Tak więc historia Kościoła w Polsce nadal się pisze, z nowymi rozdziałami, które obiecują być emocjonujące i znaczące. Czego możemy oczekiwać od Kościoła w Polsce po przybyciu arcybiskupa Galbasa? Jego podejście duszpasterskie, skoncentrowane na komunikacji i ewangelizacji, obiecuje przynieść nową dynamikę w relacjach Kościoła z młodzieżą i społeczeństwem jako całością. Jest znany ze swojego ciepła i oddania bliźnim, co będzie kluczowe w trudnych czasach, w których obecnie żyjemy. Podczas gdy obejmie swoją nową posadę, Galbas będzie kontynuował opiekę nad archidiecezją katowicką, dopóki nie zostanie mianowany nowy biskup.
Ten okres przejściowy będzie czasem refleksji i przygotowań na przyszłość. Módlmy się, jako wspólnota, aby wspierać nowe przywództwo zarówno modlitwą, jak i działaniami, przyczyniając się do budowy otoczenia sprzyjającego wzrostowi duchowemu. Niedawna rezygnacja kardynała Kazimierza Nyczą i nominacja arcybiskupa Adriana Józefa Galbasa to znaczący moment w historii Kościoła katolickiego w Polsce. W obliczu tych zmian odnajdujemy głęboką rezonans w fragmencie Jeremiasza 29:11, który przypomina nam, że Bóg ma dla nas plany, plany pomyślności i nadziei. Ta boska obietnica stanowi zaproszenie do refleksji nad przyszłością Kościoła w czasach przejściowych i niepewnych. Patrząc na drogę kardynała Nyczą, dostrzegamy lidera, który stawiał czoła wyzwaniom i starał się prowadzić swoje stado z mądrością i miłością. Jednak jak uczy nas Pismo, życie składa się z cykli i zmian. Akceptacja jego rezygnacji przez papieża Franciszka może być postrzegana jako akt posłuszeństwa wobec wezwania Boga, który zawsze jest w ruchu, formując i przygotowując swój lud na nowe drogi, które przed nami się otwierają. Obecność Boga na każdym etapie życia Kościoła to pewność, która przynosi nam poczucie komfortu i zaufania. Nominacja arcybiskupa Galbasa przynosi nadzieję na nowe wiatry, które mogą wiać w Kościele w Polsce. On, ze swoim wykształceniem akademickim i duszpasterskim, reprezentuje przywództwo, które potrafi słuchać pragnień wiernych i odpowiadać na współczesne wyzwania. To czas odnowy, co podkreśla Izajasz 43:19, gdzie Bóg mówi, że czyni coś nowego. To nowe przywództwo może być postrzegane jako odpowiedź na potrzeby ciągle zmieniającego się świata, oferując drogę duchowej rewitalizacji, która może inspirować nie tylko młodzież, ale wszystkich członków Kościoła. Zmiana w przywództwie i możliwość nowego początku zawsze idą w parze z wezwaniem do refleksji i działania. Kościół, jako ciało Chrystusa, jest wezwany do bycia latarnią nadziei w mrokach. Przywództwo arcybiskupa Galbasa może przynieść nowe perspektywy i metody ewangelizacji, zwłaszcza w świecie, który pragnie głębokiego poczucia przynależności i duchowości. Dlatego istotne jest, aby prowadził swoją archidiecezję w duchu Izajasza, uznając, że nawet w najtrudniejszych sytuacjach Bóg otwiera drogi i stwarza nowe możliwości.
Werset z 1 Piotra 5, 2-3 zaprasza nas do refleksji nad naturą przywództwa w Kościele. Arcybiskup Galbas, podobnie jak każdy pasterz, jest wezwany do troski o stado Boże z miłością i oddaniem, nie z przymusu, ale jako autentyczny akt służby. Musi być przykładem do naśladowania, pokazując wiernym, co to znaczy żyć według nauk Chrystusa. Jego przywództwo powinno być naznaczone pokorą, umiejętnością słuchania i gotowością do służby, cechami niezbędnymi dla każdego lidera, który pragnie prowadzić lud Boży w czasach zmian. Ten nowy rozdział w historii Kościoła w Polsce także wzywa każdego z nas do refleksji nad naszą rolą jako członków wspólnoty chrześcijańskiej. Czy jesteśmy gotowi wspierać i modlić się za nowego arcybiskupa? Czy jesteśmy gotowi aktywnie zaangażować się w życie Kościoła, przyczyniając się do misji ewangelizacji i odnowy? Zmiana przywództwa powinna inspirować wszystkich wiernych do jeszcze większego zaangażowania w życie wspólnoty i duchowości. W świecie, który często wydaje się chaotyczny i niepewny, rezygnacja kardynała Nyczą i ascensja arcybiskupa Galbasa przypominają nam, że Bóg zawsze jest przed historią swojego Kościoła. On jest architektem boskich planów, a jego obietnice pozostają mocne. Każda tranzycja to okazja do odrodzenia, do odkrywania naszej wiary na nowo i do odnawiania naszego zobowiązania wobec miłości i prawdy Ewangelii. Dlatego, patrząc w przyszłość, jednoczmy się w modlitwie, prosząc Boga, aby błogosławił to nowe przywództwo i oświecał drogę Kościoła w Polsce. Módlmy się, abyśmy mogli być narzędziami pokoju, miłości i nadziei, ufając, że niezależnie od zmian, które mogą nastąpić, Bóg zawsze jest z nami, prowadząc nas ku przyszłości wypełnionej nadzieją i celem. Rezygnacja kardynała Nyczą i nominacja arcybiskupa Galbasa to nie tylko wydarzenie administracyjne, ale wezwanie do transformacji. My, jako Kościół, musimy być otwarci na zmiany, które Bóg pragnie w nas wprowadzić. To oznacza odnowione zobowiązanie do modlitwy, ewangelizacji i życia wartościami Królestwa Bożego. Zatem, reflektując nad tą tranzycją, jesteśmy wyzwani, aby zapytać, jak możemy być lepszymi członkami stada Bożego? Jak możemy wspierać naszego nowego pasterza?
Co możemy zrobić, aby nowe przywództwo odniosło sukces? Niech będzie to czas odnowy nie tylko dla przywództwa, ale dla całej naszej wspólnoty wiary. W kontynuacji tego momentu refleksji zapraszamy wszystkich do połączenia się w modlitwie, prosząc Boga, aby oświecił drogę arcybiskupa Galbasa i aby, przez niego, Kościół w Polsce mógł rozkwitać, przynosząc nadzieję i odnowę wszystkim swoim członkom. O Panie Boże, w tym czasie zmian i odnowy jednoczymy się w duchu modlitwy, przynosząc przed Tobą nasze nadzieje i pragnienia dla Twojego Kościoła w Polsce. Dziękujemy za Twoją nieustanną miłość, która prowadzi nas przez przejścia i wyzwania, które napotykamy. Dziś, szczególnie, chcemy Cię chwalić za życie i posługę kardynała Kazimierza Nyczą, który z oddaniem i starannością służył Twojemu Kościołowi. Niech jego wkład będzie zawsze pamiętany, a jego mądrość niech świeci w pamięci wiernych. Prosimy, aby w tym momencie jego rezygnacji otoczyłeś go swoim pocieszeniem i pokojem. Niech pewność, że wypełnił swoją misję w posłuszeństwie Tobie, przynosi mu radość i spokój. Niech poczuje wdzięczność narodu, który docenia jego nieustanną pracę wykonaną pod jego przewodnictwem. Panie, niech światło Chrystusa towarzyszy mu na każdym kroku nowej drogi, odnawiając jego siły i wiarę. Oddajemy w Twoje ręce nominację arcybiskupa Adriana Józefa Galbasa. Panie, wiemy, że przyjmuje on ogromną odpowiedzialność i prosimy, abyś napełnił go swoim Duchem Świętym. Niech każda decyzja, którą podejmie, będzie zgodna z Twoją wolą, a jego przywództwo niech inspiruje wiernych do zjednoczenia wokół misji ewangelizacji i świadectwa Twojej miłości wobec świata. Niech będzie latarnią nadziei i odnowy, szczególnie dla młodzieży Kościoła, która szuka odpowiedzi i miejsca, gdzie jej wiara może wzrastać. Panie, gdy patrzymy na nadchodzące zmiany, przypominamy sobie słowa naszego ukochanego Jana Pawła II, który zawsze zachęcał nas do zaufania Tobie i poszukiwania nowej wiosny dla Kościoła. Niech jako wspólnota otworzymy nasze serca na nowe, przyjmując kierunki, którymi poprowadzi nas arcybiskup Galbas. Niech jego doświadczenie i zaangażowanie w komunikację i ewangelizację będą skutecznymi narzędziami do połączenia przesłania Ewangelii z codziennym życiem wiernych. Prosimy Cię, Boże, aby w tym okresie przejściowym więzi między dwiema archidiecezjami się umocniły.
Niech arcybiskup Galbas, obejmując swoje nowe obowiązki, znajdzie wsparcie i jedność wśród duchowieństwa i laikatu archidiecezji warszawskiej i katowickiej. Niech współpraca i wzajemne zrozumienie przeważają, umożliwiając, aby Kościół wzrastał i odnawiał się w miłości i służbie. Panie, w obliczu tej transformacji nie możemy zapomnieć o obietnicach, które nam złożyłeś jako swojemu ludowi. Proroctwa mówiące o czasach oczyszczenia i odnowy przypominają nam, że wszystkie zmiany, którym stawiamy czoła, są częścią Twojego boskiego planu. Niech będziemy czujni na znaki Twojego działania wśród nas, a gdy spoglądamy w przyszłość, miejmy odwagę przyjąć niezbędne zmiany dla duchowego i pastoralnego wzrostu. Niech nowe przywództwo arcybiskupa Galbasa będzie znakiem nadziei i zachęty dla wszystkich katolików w Polsce. Niech jego podejście duszpasterskie, skoncentrowane na komunikacji i dialogu, otworzy nowe drogi do ewangelizacji, szczególnie wśród młodych, którzy szukają głębszego sensu w swoim życiu. Niech zainspiruje odnowę w wierze, budząc w każdym sercu pragnienie, aby z odwagą i autentycznością podążać za Chrystusem. Ponadto prosimy, abyś był z wszystkimi członkami Kościoła, od najmłodszych po najstarszych. Niech każdy wierny poczuje potrzebę zaangażowania się i wspierania nowego przywództwa, uznając, że wszyscy jesteśmy wezwani do uczestnictwa w misji Chrystusa. Niech jedność i miłość braterska dominują wśród nas, abyśmy mogli być prawdziwie żywym ciałem w Chrystusie, współpracując na rzecz jaśniejszej przyszłości. O Panie, gdy przygotowujemy się do tej nowej fazy historii Twojego Kościoła w Polsce, niech pozostaniemy mocni w wierze i nadziei. Niech nasze spojrzenie zawsze kieruje się ku Tobie, szukając Twojego prowadzenia w każdym kroku, który stawiamy. Niech przykład naszych liderów inspiruje nas do życia w sposób godny powołania, które otrzymaliśmy jako chrześcijanie, i niech będziemy światłem na świecie, odzwierciedlając Twoją miłość i współczucie dla wszystkich wokół. Niech modlitwy wszystkich świętych, szczególnie święta Jana Pawła II i innych orędowników, wzmacniają nas i prowadzą w tej nowej drodze. Niech nasze dążenie do prawdy, sprawiedliwości i pokoju się intensyfikuje, a razem budujmy przyszłość, w której wiara katolicka będzie źródłem nadziei i odnowy dla wszystkich.
Powierzamy Ci, Panie, nasze troski, radości i nadzieje, kiedy idziemy naprzód, pewni, że zawsze jesteś z nami, prowadząc każdy krok naszej drogi wiary. Powierzamy Ci, Panie, wszystkie nasze troski, radości i nadzieje. Niech jako wspólnota wiary możemy iść naprzód z pewnością i odwagą, gotowi do świadczenia o Twojej miłości światu. W imieniu Jezusa, naszego Zbawiciela i Pana, modlimy się. Amen. Kończąc ten dewocjonał, jesteśmy zaproszeni do refleksji nad głębią i znaczeniem zmian, których jesteśmy świadkami w Kościele, szczególnie w tym momencie przejścia w kierownictwie Archidiecezji Warszawskiej. Rezygnacja kardynała Kazimierza Nyczą i nominacja arcybiskupa Adriana Józefa Galbasa to nie tylko wydarzenia administracyjne. Symbolizują one nowy etap duchowy, który wzywa nas wszystkich do odnowionego zaangażowania w naszą wiarę. Żyjemy w czasach wyzwań i transformacji, zarówno na świecie, jak i w Kościele. Tak jak historia zbawienia nas naucza, każda zmiana niesie ze sobą boski cel. Sam Chrystus w swoim przesłaniu przypomina nam, że odnowa jest niezbędna dla życia duchowego. Arcybiskup Galbas ze swoją drogą służby i oddania reprezentuje tę obietnicę odnowy. Wzywa nas do otwarcia naszych serc na nowe drogi ewangelizacji i komunii, szczególnie w czasie, gdy wielu młodych szuka głębszego sensu w swoim życiu. Obecność arcybiskupa Galbasa w Warszawie nie tylko oferuje nam nową perspektywę, ale także stawia przed nami wyzwanie, abyśmy byli agentami zmiany w naszych społecznościach. Ma wyraźne wezwanie do umacniania więzi między Kościołem a wiernymi, co powinno nas inspirować. Każdy z nas jest wezwany do bycia światłem, latarnią nadziei, szczególnie dla tych, którzy są z dala od Kościoła lub którzy napotykają trudności na swojej drodze wiary. Ponadto nie możemy zapomnieć, że każda zmiana przywództwa jest zaproszeniem do modlitwy. Arcybiskup Galbas prosił o nasze modlitwy i to powinno być naszą odpowiedzią. Módlmy się za niego, aby Bóg obdarzył go mądrością, odwagą i rozeznaniem w nadchodzących wyzwaniach. Módlmy się także za kardynała Nyczą, który służył z oddaniem i miłością, a teraz rozpoczyna nową fazę w swoim życiu.
Niech odczuwa uścisk naszej wdzięczności i niech w swojej emeryturze znajdzie spokój i radość. Pisma Święte uczą nas, że jest czas na wszystko pod niebem. Czas na sół i czas na żniwa, czas na budowanie i czas na burzenie. Refleksjonując nad tą zmianą, przypominamy sobie, że Bóg zawsze ma kontrolę, a Jego dzieła są doskonałe. Każda zmiana to okazja, aby zobaczyć rękę Boga działającą w naszym życiu i w Kościele. Zatem, moja umiłowana społeczności, niech ten moment zachęci nas do zjednoczenia się w modlitwie i działaniu. Zobowiązujmy się do wspierania nowego arcybiskupa, angażowania się w nasze wspólnoty i podtrzymywania ognia wiary w naszych sercach. Niech będziemy narzędziami pokoju, miłości i nadziei, podążając śladami Chrystusa i nauczaniem Kościoła. Zapraszam Was do dzielenia się swoimi refleksjami i doświadczeniami w komentarzach poniżej. Jak ta zmiana dotknęła Waszych serc? Jakie nadzieje macie na przyszłość Kościoła pod przewodnictwem arcybiskupa Galbasa? Wasz głos jest dla nas ważny, a razem możemy budować silniejszą i zjednoczoną wspólnotę. Jeśli podobała Ci się dzisiejsza wiadomość, zostaw lajka, aby nas wesprzeć. Zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych filmów, które przyniosą więcej refleksji i inspiracji na Twojej drodze wiary. Razem będziemy kontynuować odkrywanie proroctw, historii i piękna naszej katolickiej wiary. Niech Bóg błogosławi każdego z Was, niech światło Chrystusa świeci w Waszych życiach, a my razem kroczmy tą nową drogą, zawsze uważni na głos Ducha Świętego, który nas prowadzi. Do zobaczenia wkrótce!